Hej, dziś sobie z dziewczynami nagramy domek jesienny versus domek wiosenny. I patrzcie, jaki piękny kolor tego domku dziewczyny zrobiły. Mega mi się podoba i bardzo pasuje w ogóle do tematu. No jesienny to wiadomo, pomarańcz lub czerwień, więc dałam taki pomarańczowy. Choć bardziej go myślałam, żeby go zrobić takiego, coś takiego. No dobra, niech będzie. Dobra, to w sumie możemy zacząć sobie od dekorowania. Okej, idziemy do domku i jednak wzięliśmy te domki co zawsze. Czekajcie, zamkniemy drzwi trochę, żeby jednak nam nikt nie wszedł do tego domku. Dobra, więc sobie w sumie możemy zacząć od lampeczek. I pisaliście mi, moi drodzy, jak się zmienia kolor, ale nami jest jakąś ofermą i nie daje rady tego zrobić. No jesienny Eliza, no. Bo robiłam tak, jak wy mi mówiliście i po prostu wszystkie propsy mi znikały. Więc naprawdę ja nie wiem, co jest. Karetka nam tu jeździ koło domu, coś tu się dzieje dziwnego. Bo po prostu to nie chce ze mną współpracować i nie wiem, czy to jest z moim Robloxem, czy po prostu nie mam pojęcia. I coś tu jest nie tak. Po prostu. Tak, tak to jest. Coś tu jest nie tak. Dobra, w sumie ty... O, kotek pomarańczowy! Jak wiosenny, to... Co ja gadam? Jesienny to mogą być też takie czerwone, ładne świeczki. Niestety nie mamy czegoś takiego jak na przykład liście na ogród, aby je dać. I może są prześliczne. Ej, czemu one nie chcą się otworzyć? Czekaj. Dobra, otworzyłam już. <laughs> Się udało. To jest wiewiórka? Dobra, to jednak to jest wiewiórka, moi drodzy. To nie jest jednak kot. Tutaj Eliza nas naprowadziła, to jest wiewiórka. Po prostu, nie wiem, ja źle chyba myślałam. Dobra, jak jesień. <gasps> Dlaczego to mi się tam stawia? Właśnie co jest? Ej, coś mój Roblox tu nie chce współpracować ostatnio. Naprawdę, coś się dzieje. I możecie dać znać, czy u was też coś jest nie tak, bo szczerze mówiąc nie wiem, co jest. Jakoś tak dziwnie, zawsze się tak łatwiutko wszystko stawiało i tak dalej, a teraz to jakieś takie dziwne rzeczy się tu dzieją się. Dobra, to dynki mamy, bo w jesień co jest? Halloween. A ja lubię Halloween. I będzie Halloween. Dobra, taki uuu, balony, nice. Fajnie to wygląda. Może takie lampiony, żeby nadać taki cieplutki klimacik. Uuu, fajnie one wyglądają. Dobra, czekaj ta, może je damy jednak tutaj, albo tutaj, nie wiem, może... O, dobra, no, tu jest dobrze. Okej. Teraz może sobie wezmę... Co ja sobie mam wziąć? Nie wiem, co mam sobie wziąć. Kościotropów raczej stawiać już nie będę. Chociaż? Nie, no nie, raczej nie. Co mamy tutaj jeszcze takiego jesiennego, powiedzmy sobie? Tutaj są prezenty, więc raczej tak średnio. Tu mamy jakąś dynię, więc może w sumie bardziej takie dynie damy tu. Chociaż nie, tu właśnie fajnie by wyglądała ta z lampeczką, co nie? No bo zamiast dawać i lampkę, i to, i tamto, i tamto, wszystko, to po prostu łatwiej dać dynię. A my damy sobie jednak taką dynię. O, tadam! I będzie i dynia, i będzie świecić, i będzie wszystko ładnie.
Dobra, o co tu chodzi? W sensie, że co? W sensie, że to. I nie wiem. Dobra, Eliza coś tam ze świeczkami kombinuje. Okej, fajnie, fajnie. Może to będzie fajne? Tylko to nie ma takiego koloru, jak ja bym chciała. Ktoś okradł bank, bo mi tu coś pip, pip. Widzicie, co tu się dzieje? No, i tak robił mój Roblox ostatnio. No co się dzieje się? Halo! Oh my god! Przecież to jest jakieś dziwne. I ciągle słyszę pikanie. Non-stop pikanie. Gdzieś bank okradają. No a jak? No przecież. Dobra, damy sobie... Uuu, to jest jednak wielkie. A, dajesz takie, okej. Nie, no tu się nie zmieści, tu nie ma nawet opcji. O nie, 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 ja już znam te zabawy, ja już znam te zabawy. Zaraz będę miała po domku. Nie, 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 nie. Ja tam nic nie... Nikogo nie przyjmuję. Możecie się teraz być tacy zdesorientowani, bo możecie nie wiedzieć, o co chodzi. Ale często przychodzą właśnie takie osoby i dzwonią do drzwi, dzwonią. No to co, nie wiesz, co zrobić. Otwierasz po prostu. No a później oni ci niszczą cały domek. I ja już mam dużo takich <laughs> osób. Dużo takich osób przeżyłam, dlatego już się uczę na błędach i nie. <laughs> Nie wpuszczam, nie wpuszczam, nie, nie, nie. No i ciągle będę teraz słyszała dzwonienie. Nie ma nikogo w domu. <laughs> Nie otwieram. Dobra, damy tutaj drzewko, że ktoś sobie pomyślał, że nas nie ma. Do widzenia. <laughs> No przestańcie mi dzwonić, no. Ej, to nie są moi widzowie, bo ja sprawdzam. No widzicie? To nie są moi widzowie. Nie, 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 bo ja czytam na czacie, to nie są oni. Dobra, co by tutaj jeszcze z propsu sobie rzucić? Czekajcie, zapytam Elizy, jak zmienia kolor. Co? Czekajcie, postawimy sobie coś. Weźmiemy na przykład, nie wiem, powiedzmy, gdzie były poduchy? Gdzie? O, poducha. To poducha. I co w ustawieniach? <gasps> Yeah! Widzowie, tyle miesięcy w nieświadomości. Gdyby nie wy, to ja bym po prostu, nie wiem. No nie wiem, nobem jestem, nedem totalnym. <laughs> No bo ja postawiłam coś, tak? No, wszystko fajnie. I jak sobie dawałam, to ja szukałam, gdzie to mi się wyświetla? O co tutaj chodzi? Ja byłam pewna, że to jest z prawej strony. Nie, tu chodziło o to. Nami, ty jesteś taka jakaś, nie wiem, bez życia. <laughs> O, nieźle, nieźle. Teraz wszystkie w sumie kwiaty możemy sobie tak robić. Ten ma ładne, ten jest ładny, bo ma białą doniczkę. Dobra, i teraz tak. No, witamy w domu! <laughs> Ja nie wierzę po prostu. Jaka ja jestem, nie wiem. Masakra. Ej, naprawdę masakra. I ja tak teraz te mogę sobie zmieniać wszystko te. No kurczę, elegancko. Ale widzowie mają ze mnie teraz bekę na pewno, nie? <laughs> Ale macie za mnie bekę z życia. A wy mi tłumaczyliście. Tu nami, tu, tu, tu. Nie, nami to jest po prostu uparta i <laughs> trzeba jej pokazać palcem. Ej, nie, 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 nie. Ja pisałam, że widzowie wchodzą ogrodem, to widzowie by wiedzieli, a jak... No, tak. <gasps> Nie! Kukurydza mi się tu postawiła. Co ja? Co ja tu zrobiłam? Aha, bo ja chciałam tamto wziąć, ale tego nie wzięłam, nie kliknęłam i o. Dobra.
No, ja to jestem dobra. Co jest? Ale fajne! Idziemy zrobić dymka. Tylko one mi się tak średnio podobają, bo one po prostu jakieś, nie wiem, one są skomplikowane. Jakbyście w tle słyszeli jakieś strzelanie, pukanie, to Alwin. <laughs> Alwin biega i domaga się jedzenia. Mimo że ma jedzenia pełno, dosłownie pełno. <laughs> To jest cały Alwin. Uuu, ładnie to wygląda. Patrz, co ładnie to wygląda. Czekajcie, to były jakieś lampiony, tak? Lampiony, nami, szukaj, szukaj, szukaj. Dobra, lampiony. I! Aha, ich nie mogę zmienić koloru. <laughs> Nieważne. Ale nie, no jest spoko, spoko. Dobra, nie wygląda to tak źle. Myślałam, że będzie bardziej jakiś mega, mega jesienny. Teraz wygląda bardziej halloweenowo i dziewczyny w ogóle też się przebierają na halloweenowo. No ale dobra. A za to ja sobie zrobię outfit jesienny. Okej, bierzemy ten sam sweterek. Może jakieś spodnie, chociaż spódniczka taka by też... Tu za bardzo niczego fajnego nie ma. Chociaż, ej, nie, no nie, spodnie by się bardziej przydały. Tak, tak. Nie no, spoko to wygląda, mi się tak w ogóle wydaje. O, ja lubię tak w ogóle w kiteczce mieć włosy. No, a w sumie... Co jest, Eliza? Coś ty się przebrała. Eliza, coś ty zrobiła. Szczerze boję się jej. Jestem cute. Bardzo wyglądasz przepięknie. Nie mogę, nie wytrzymam. Idę, idę, idę. Hello! Uuu, jak tu ładnie, jak tu zielono. O, ja cię, dziewczyny. Ale super wiaduszek. Ej, torebka, nie widziałam jej nigdy. Uuu, ładnie. Ładnie, ładnie. A czekajcie, co one tutaj udekorowały. Dobra, jest kwiatek. Choinka? No dobra, drzewko tu, tu. A, dobra. O, ktoś tu poszedł? A nie. A, są rzeczy, nice. Dobra, dobra. Ogródek, ogródek puściutki. Więc możecie dać znać w komentarzu, który domek wam się podoba bardziej. Jesienny czy domek wiosenny. Więc jeśli podoba wam się dzisiejszy odcinek, możecie zostawić nam łapkę w górę i dać znać w komentarzu właśnie, który domek wolicie. Możecie oczywiście zasubskrybować mój jedyny prawdziwy kanał, a my się z wami żegnamy. Pa, pa!